Dzień dobry i witam Was serdecznie w podcaście, ale najpierw kawa. Ja już swoją kawę mam, także zapraszam Was serdecznie. Zróbcie swój kubek kawy, herbaty czy cokolwiek tam chcecie. Pewnie w te upały to raczej coś na zimno i zapraszam do wysłuchania. W weekend miałam swoje 30. urodziny, więc dzisiaj będzie taki temat dookoła 30. Także witam wszystkich z rocznika 94. Kto już po 30, a kto jeszcze przed. I powiem Wam, że mam trochę przemyśleń, które chciałabym sobie tak zostawić właśnie w formie podcastu. I wiecie, zazwyczaj ludzie robią jakieś takie listy. 30 rzeczy do zrobienia przed 30 urodzinami. I nie ukrywam, że na początku mnie coś takiego kusiło, w sensie, no wiadomo, jeszcze przed 30. Natomiast zdałam sobie sprawę, że w sumie po co? Po co tworzyć taką listę rzeczy do zrobienia przed 30? Tak jakby po 30 urodzinach one miały się przeterminować, przedawnić, już ich nie można zrobić. Oczywiście fajnie jest pewnie zrobić sobie taką listę, żeby gdzieś tam zrealizować rzeczy, które się odkładało, a bardzo chciało się je zrobić. To 30 może być takim motywatorem, po prostu takim pretekstem. Więc nie mówię, że gdzieś tam jestem całkowicie na nie, ale stwierdziłam, że jakby nie jest mi to po prostu potrzebne. Mam rzeczy, które chciałabym zrobić, ale mogę je zrobić równie dobrze tydzień po urodzinach, 2 tygodnie po urodzinach, pół roku lub 2 lata po <laughs> 30 urodzinach. I jakby nie lubię sobie wyznaczać, jeśli nie trzeba oczywiście, jakichś takich zamkniętych, takich ram czasowych. Uważam, że nie zawsze jest to potrzebne, ale za to lubię celebrować urodziny. Bardzo lubię świętować swoje urodziny, czyjeś oczywiście również. Bardzo lubię różne rzeczy przygotowywać, robić jakieś dekoracje. Jakby uważam, że fajnie jest celebrować właśnie urodziny i sprawiać, aby ten dzień był przyjemny, czy to dla nas samych, czy dla kogoś bliskiego. Więc ja zawsze sobie ten dzień umilam, czy to dekoracjami, czy przekąskami. Lubię mieć też jakąś ładną sukienkę, jakoś ładnie się ubrać. Więc te okrągłe 30, mimo że nie robiłam jakiejś, wiecie, wielkiej imprezy dla rodziny czy coś, to chciałam kupić sobie właśnie balony, zamówić jakiś torcik, ładnie się ubrać, po prostu sprawia mi to przyjemność i radość. I chociaż jest to w sumie dzień jak każdy inny, to nie wiem, no wolę świętować urodziny niż Sylwestra, no bo Sylwestra się świętuje, bo tak, bo wszyscy świętują, bo kalendarz nam się <laughs> kończy i tak wypada gdzieś pójść. My już z tego zrezygnowaliśmy, w sensie jak będziemy chcieli, to oczywiście gdzieś możemy się kiedyś wybrać.
Ale nie mam już takiej presji chodzenia na imprezy w Sylwestra. Wiecie, chodziłam gdzieś lub organizowałam sama Sylwestra u siebie od, nie wiem, trzeciej gimnazjum, w sensie nie w trzeciej gimnazjum organizowałam Sylwestra w domu, ale wtedy zaczęłam gdzieś tam wychodzić, wiecie, do znajomych, ze znajomymi i w sumie od tamtej pory całe liceum, całe studia, ciągle coś było na Sylwestra. I to jest serio odświeżające, tak zdjąć z siebie tą presję, z wszystkim w sumie tak jest, i sobie stwierdzić, że okej, spędzę tak Sylwestra jak chcę i faktycznie spędzamy go w domu, nie wiem, od 2-3 lat. I teraz tym bardziej, bo mamy kotka i to będzie nasz pierwszy Sylwester właśnie z Molly. No i nie wyobrażam sobie, wiecie, jej zostawić w nocy i się gdzieś bawić. Nie, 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 zupełnie spędzamy sobie Sylwestra w tym roku na pewno w domu. Będziemy mieć przekąski, pewnie poczekamy na fajerwerki i wtedy pójdziemy spać, ale za to obudzimy się rano bez kaca i możemy iść na taki poranny spacer. To jest dla mnie zawsze takie odświeżające teraz, że wstaje się takim fresh, <laughs> jest 1 stycznia i możecie iść na spacer, nie macie kaca, jest, o Jezu, jest super. <laughs> Ale dobra, ja nie o Sylwestrze, tylko o urodzinach, więc tak, ja bardzo lubię urodziny, lubię je świętować, lubię jakby robić dodatkową atmosferę przez różnego rodzaju właśnie dekoracje, balony i inne tego typu akcenty. Kuba na przykład w ogóle nie ma czegoś <laughs> takiego, dla niego może nie być nic, może nie być żadnej dekoracji, tortów, niczego. Mu to po prostu nie jest potrzebne w jego urodziny. Natomiast ja zawsze coś robię, bo uważam, że chcę jakby nie na siłę, ale lubię mu umilić też ten dzień. Natomiast wiadomo, każdy ma jakieś inne potrzeby. Ja bardzo lubię, dla niego mogłoby w jego urodziny takich rzeczy nie być. Więc ja lubię i takie rzeczy sobie zawsze gdzieś szykuję. No i właśnie wiedziałam, że na te 30. urodziny będę chciała coś sobie przygotować, żeby zrobić sobie też jakieś pamiątkowe zdjęcia, które, wiecie, będę mogła sobie obejrzeć, jak już będę stara i pomarszczona. <laughs> Za jakieś 30 lat, wiecie, 60. urodziny sobie przypomnę, jak było w 30. No i to był naprawdę bardzo fajny weekend urodzinowy, spędzony tutaj w Trójmieście, nigdzie nie wyjeżdżałam. W piątek był koncert Eda Sheerana, zresztą bardzo, bardzo fajny. W sobotę były moje urodziny i właśnie było takie główne świętowanie. Poszliśmy sobie na obiad do ulubionej mojej knajpy meksykańskiej. Zjedliśmy rewelacyjne jedzenie. No i później wróciliśmy tutaj na torcik do domu, posiedzieliśmy, trochę pogadaliśmy. Wieczorem rodzice pojechali już do siebie do domu, bo właśnie byli od piątku. I niedziela już była taka totalnie na chillu, bez większych planów. Znaczy plany były, trochę pogoda nam je zmieniła, no wiecie, różnie bywa.
Ale cały weekend bardzo mi się podobał. Tak właśnie chciałam spędzić 30. urodziny. Bez wielkiej imprezy, bez nie wiadomo czego, ale jednak miło, przyjemnie, z takimi akcentami, które sprawią mi przyjemność. Więc to mogę sobie odhaczyć. <laughs> Urodziny spędzone w miły sposób. Mam pamiątkowe zdjęcia, mam piękne prezenty, z których jestem naprawdę bardzo zadowolona i no bardzo mnie po prostu cieszą, bo wiem, że są to rzeczy, które będę nosić, będę używać. No i co? Właśnie lubię świętować, ale czy zawsze lubiłam swoje urodziny? Powiem wam szczerze, że nie. Kiedyś ich nie lubiłam, dlatego że jak chodziłam do szkoły, no to wiadomo, w czerwcu świadectwo i do widzenia. A kto ma urodziny w wakacje, ten wie, że wtedy cukierków się niestety nie rozdaje. Więc niestety moje szkolne urodziny nie odbyły się nigdy. <laughs> Kiedyś chyba przyniosłam, albo w pewnym momencie, nie pamiętam już jak to było, zaczęłam przynosić cukierki na imieniny, bo miałam je 21, znaczy mam nadal 21 czerwca, więc gdzieś na koniec roku zawsze starałam się coś tam przynieść, jakieś cukierki, ale no urodziny miałam typowo w wakacje, więc wiadomo. Także nie wiem jakoś, czy bardzo lubiłam kiedyś urodziny, nie pamiętam, w sensie za dzieciaka, a jeśli chodzi o takie nastoletnie lata, to jakoś chyba nigdy nie było to dla mnie super wydarzenie. Oczywiście było fajnie, ale nie miałam takiego czegoś, że tak doceniałam to jak teraz. Teraz naprawdę bardzo lubię swój dzień urodzin. Nie odczuwam z tego powodu jakiejś presji, że muszę coś organizować, czy że nie wiem, cokolwiek zrobić, bo mam urodziny. Tylko po prostu chcę zawsze ten dzień spędzić tak, aby był dla mnie przyjemny, abym była ja zadowolona. Więc niekoniecznie urządzanie jakiejś imprezy, a zrobienie na przykład po prostu czegoś fajnego, pójście do kina, na jakiś spacer, na plażę, cokolwiek. Więc teraz, kiedy jestem już starsza, doceniam te urodziny, ale też na przykład już wiem, że w przyszłym roku nie będę chciała za bardzo nic wielkiego robić. Nie wiem, może gdzieś wyjedziemy, jakiś krótki trip, może będziemy po prostu siedzieć w domu, może po prostu pójdziemy do kina, wiecie, jakby nie mam czegoś takiego, że co roku musi być coś super, że co roku muszą być fajerwerki, muszą być super zdjęcia, prezenty i tak dalej. Oczywiście teraz na 30 było fajnie, no bo taka okrągła liczba, ale nie mam czegoś takiego, że co roku chcę jakoś hucznie świętować. I w ogóle mam wrażenie, że 30, przynajmniej dla kobiet, to jest trochę taka presja, bo ile artykułów by się nie zobaczyło, czy nawet jak tak sobie pomyślimy, no to najczęściej nam się kojarzy z tym, że przed 30 kobieta powinna być już po ślubie, urodzić dzieci, nie wiem, mieć kredyt na dom i takie rzeczy.
Zazwyczaj, tak, gdzieś jakieś artykuły lecą czy coś, no to trzydziestka dziecko. Tak mam wrażenie, że to się jedno z drugim często w jakichś artykułach łączy. No wygląda to w dzisiejszych czasach trochę inaczej. Wiele osób nie decyduje się świadomie na dzieci albo nie decyduje się w tym wieku, decyduje się trochę później. Oczywiście jest to każdego wybór, każdy ma prawo dokonać swojego wyboru i to trochę jest w sumie smutne, że to jest taki moment, gdzie wiecie, już kobieta <laughs> potem jest niby skreślona. Dla mnie na ten moment ogólnie, jak tak myślę sobie o trzydziestce, to najważniejsze jest, czy ja w ogóle lubię swoje życie. Czy chciałabym coś zmienić, czy mogę coś zrobić, aby to zmienić i na przykład ile mi to zajmie, bo wiecie, jak się tak kiedyś myślało o tych 30 urodzinach, to no nie wiem, jak byłam na przykład w liceum, to mi się wydawało, że po studiach to w ogóle kiedy to będzie, za jakieś 10 lat. Ja wtedy jeszcze właśnie miałam gap year, zrobiłam sobie rok przerwy po liceum przed studiami. Ja nie do końca wiedziałam nawet, na jakie studia chcę iść. Teraz już trochę wiem dlaczego, bo ja nie do końca widzę siebie w jakimś zawodzie, który wykonywałabym jeden do końca <laughs> życia, że tak powiem. W sensie, wiecie, jak niektórzy chcieli iść na medycynę, to mieli taką prostą drogę, musieli pójść po prostu na konkretne studia, studiować tyle i tyle lat i iść potem właśnie w tym kierunku albo na prawo i tak dalej. Ja nie miałam czegoś takiego, że ja bardzo chcę tą jedną rzecz robić. Ja wiedziałam, że lubię robić <laughs> różne rzeczy i nie było studiów, które by mówiły, okej, po tych studiach możesz robić różne rzeczy. Więc to też znak może dla młodszych słuchaczy, że nie każde studia są dla nas, że nic się nie stanie czasami, jak zrezygnujecie, że nie ma co też cisnąć, nie wiem, kolejne 3 lata studiów, skoro wiecie już, że wy po tych studiach nie będziecie nic robić. Dla samego papierka nie zawsze warto. No i ja uważam też, że jakby możemy uczyć się całe życie. To nie jest tak, że jak już, nie wiem, zrobiliśmy licencjat albo i nawet magistra z czegoś, to nie możemy zrobić sobie jakichś kolejnych kursów, pójść na jakieś inne studia, jeśli nagle stwierdzimy, że to jest to, co chcemy robić. Ja na razie nigdzie <laughs> się nie wybieram, ale wiecie, o co mi chodzi. Mam wrażenie, że jak byliśmy w szkole, to mówiło nam się, że teraz musisz wybrać, teraz musisz wiedzieć, co ty będziesz robić po prostu do śmierci. Wybierasz kierunek, idziesz na studia, studiujesz 5 lub więcej lat w zależności od kierunku. W sensie, no wiadomo, lekarz musi tak naprawdę uczyć się całe życie na przykład, czy prawnik cały czas, wiecie, jakieś nowe przepisy. I już to robisz i koniec. I nie zmieniaj zdania najlepiej. Wydaje mi się, że jednak teraz mamy już inne podejście do tego tematu. Dużo osób w ogóle nie decyduje się na studia, robi jakby na własną rękę różne kursy, zdobywa wiedzę, bo niektóre, że tak powiem, zawody są takie, że nie ma na to kierunków studiów. Są kierunki, które mogą nam pomóc przy tych zawodach, ale no część zawodów po prostu jest tak nowa, że no nie uczy się tego na uczelniach po prostu. Więc ja wiedziałam, że na jakichś studiach chcę pójść, ale no wiedziałam, że to na pewno nie będzie coś, co ja będę robić do końca życia. I nie wyobrażam sobie w sumie teraz, wiecie, żeby podjąć decyzję, że okej, ja już do końca swoich dni chcę robić tę jedną rzecz. Ja mam nadzieję, że w życiu będę robić jeszcze kilka różnych rzeczy, że to nie jest tak, że... <laughs> Znaczy, ja to wiem, że nie będę na YouTubie do końca, ale wiecie, o co mi chodzi. Ja po prostu nie chciałabym zamknąć się tylko w jakiejś jednej pracy. Także mam nadzieję, że to będzie się u mnie zmieniało. I to właśnie jakby tak obrazuje mi, że dla każdego co innego będzie takim szczęśliwym, pełnym życiem. Dla jednych to będzie, nie wiem, duży dom na wsi i gromadka dzieci. Dla innych mieszkanie w bloku, wiecie, bliskość wszystkich wygód, jakie ma się w mieście i brak dzieci na przykład. Jedni będą chcieli podróżować jak najwięcej, innym wystarczy, wiecie, jeden wyjazd w roku latem na urlop. Ja jestem serio w tym momencie szczęśliwa i cieszę się, że dotarłam do takiego miejsca, gdzie potrafię się cieszyć z małych rzeczy na co dzień, gdzie doceniam to, że sama jestem sobie szefem i mogę sobie tak rozplanować tydzień pracy, aby konkretny dzień mieć wolny i zrobić coś, na co ja mam ochotę, że mogę rano pójść biegać i zacząć pracę na przykład trochę później. Zawsze bardzo to doceniam, doceniam sobie tę wolność i chociaż nie ma się teoretycznie stałego wynagrodzenia, wiecie, wpisanego na umowie, to można mieć tę współpracę czy nowe kampanie, a można ich nie mieć i to ta wolność dla mnie, jakby wolność, którą daje to, co robię, dla mnie przeważa. To jest dla mnie na plus. I to, co jest fajne w ogóle w okolicach 30, no czy teraz już mogę mówić w sumie po 30, to że właśnie gdzieś w tych okolicach już się na tyle sami poznajemy, co lubimy, a czego nie, co poprawia nam humor, a co go psuje, a do tego jeszcze jakby trochę już wiemy, jak z tym działać. W sensie kiedyś pewnie mielibyśmy, tak myślę o sobie, zły humor i tak do końca dnia. A teraz ja już wiem mniej więcej, aha, mam zły humor, no dlaczego? No to pewnie dlatego i dlatego, no to co mogę zrobić, żeby sobie go poprawić? Oczywiście wiedziałam też wcześniej, mając 20 parę lat, ale mam wrażenie, że w okolicach 30 jesteśmy już dla siebie trochę bardziej wyrozumiali, trochę mniej krytyczni i chcemy po prostu dla siebie jak najlepiej, więc ja wiem, że jak ja mam zły humor, To muszę zrobić rachunek sumienia. <laughs> Co ja dziś jadłam? Kiedy ostatnio jadłam? Czy nie wypiłam na przykład za dużo kawy, co mnie mogło trochę tak zdenerwować, bo czasami kawa na mnie tak wpływa, że jestem taka poddenerwowana. Co mogło mnie wyprowadzić z równowagi? Czy mogę coś z tym zrobić? Czy jest ktoś, kto może mi pomóc <laughs> się uspokoić? Czy może po prostu potrzebuję pobyć sama, obejrzeć jakieś, wiecie, randomowe filmiki na YouTubie i nie myśleć o niczym? I to jest właśnie zarąbiste, że całe życie uczymy się siebie, ale właśnie w okolicach gdzieś już 30 już się dobrze znamy, potrafimy nad sobą zapanować, zadbać o nasze dobre samopoczucie, sami czasem siebie, wiecie, ogarnąć w stylu, wiecie, nie wkurzaj się, tylko zjedz coś i napij się wody, bo nic dzisiaj <laughs> nie piłaś. I w ogóle ciekawi mnie bardzo ten wątek takiego ciągłego uczenia się samego siebie. I jak każdy mam też pewnie parę rzeczy, które chciałabym przepracować. Chociaż już dużo, myślę, dobrych zmian w swoim życiu zrobiłam, to chciałabym wybrać się na terapię, aby dowiedzieć się więcej o sobie. Czemu na przykład robię coś tak, a nie inaczej? Czemu na przykład w takich sytuacjach działam tak i tak? I teraz chodzenie na terapię można powiedzieć, że staje się pewnego rodzaju modą, ale szczerze uważam, że jest to wyjątkowo mądra moda i dobra, jeśli tak faktycznie jest, że to jest moda. Bo każdy z nas, myślę, ma coś, co warto przepracować, a jak nie ma, to może właśnie na tej terapii się okazać, że o, jednak jest i to dlatego, nie wiem, na przykład boję się czegoś przez sytuację z przyszłości. Różne rzeczy wychodzą, różnych historii już słyszałam, że często właśnie na terapii takie rzeczy potrafią się z naszej głowy wydostać, wiecie, okazuje się po latach. Więc to chyba jedyna w sumie taka rzecz, którą miałam wpisaną, że gdzieś myślę, że chciałabym na taką terapię się wybrać. Nie wiem, czy ona będzie trwała długo, krótko. Natomiast wiedziałam, że będę chciała się udać. Wcześniej chodziłam w kilka miejsc do psychologa, ale teraz szukałam tak typowo psychoterapeuty i myślę, że niedługo się umówię na jakąś pierwszą wizytę. Wiadomo, może nie kliknąć za pierwszym razem, bo często tak jest, ale warto szukać dalej. Pamiętajcie, że nie trzeba, nie wiem, leżeć w domu i płakać, aby się wybrać na terapię. To jest właśnie super, że ktoś podejmuje tak świadomie decyzję, że chce jakby lepiej poznać swoje mechanizmy działania, bo każdy z nas ma takie różne mechanizmy. Czasami siebie też blokując w niektórych sytuacjach, no jest tego sporo. Ja pamiętam, że właśnie chodziłam po rozstaniu do psychologa i te spotkania bardzo mi pomogły poukładać sobie wiele rzeczy w głowie, ale też jakby wiele z tych rozmów z panią wychodziło. Uświadamiała mi, czemu coś jest tak i tak. I myślę, że w dużej mierze właśnie dzięki tym spotkaniom ja sobie dobrze poradziłam po tym rozstaniu, bo gdzieś tam szłam na te spotkania zawsze z taką otwartą głową i ja zaczynałam jakiś wątek, pani mi zadawała jakieś pytanie, które otwierało mi jakby dwie kolejne ścieżki i ja miałam takie, o, To może być tak, okej, porozmawiajmy o tym i wiecie, jakby czasami sami siebie zapętlamy, a takie spotkania mogą naprawdę otworzyć nam właśnie głowę. Więc myślę, że w okolicach 30 to jest fajny czas, żeby na taką terapię się udać. Zresztą miałam to w głowie już naprawdę od jakiegoś czasu, ale wiecie, jakoś tak nigdy nie było czasu na to, że tak powiem. Niby jest ten czas, ale zawsze człowiek takie rzeczy odkłada. Także zobaczymy, słuchajcie. Może uda mi się kogoś znaleźć i może kliknie na spotkaniach. Więc tak, w okolicach 30 myślę, że stajemy się bardziej pewni siebie, bardziej chcemy właśnie robić rzeczy dla siebie i nie dla innych, chcemy zadbać o nas, albo zaczynamy po prostu zwyczajnie mieć gdzieś pewne <laughs> rzeczy. To też może być trochę w tym prawdy. Ja teraz oceniam też to, że wiele rzeczy zaczęłam robić tylko dla siebie, tylko dlatego, że mam na coś ochotę i nie patrzeć na to, co ktoś powie, co będzie o tym myślał, tylko robić to, co sprawia mi przyjemność. I kiedyś, wiecie, robiliśmy coś, bo nie wiem, znajomi coś robią, albo bo jest modne, no nie wiem, cokolwiek. Teraz I don't care. Mam ochotę, to idę sama do kina. Mam ochotę włączyć sobie jakąś bajkę z dzieciństwa w sobotę rano, to sobie ją włączę. Jakiś czas temu też na przykład krążyło mi po głowie, aby wrócić do mojej pasji sprzed lat, do rysowania i do malowania, co kiedyś bardzo sprawiało mi przyjemność, ale mam wrażenie, że na pewnym etapie życia po prostu mi się tego nie chciało robić, byłam nastolatką i może wtedy też jakby czułam, no, że ktoś mnie też ocenia, no bo te prace były oceniane, a teraz bardziej chciałabym to robić dla fanu, dla mnie, że po prostu siadam sobie i coś maluję i faktycznie tak jest i już niektóre popołudnia tak spędziłam i było cudownie. Mam kupione fajne farby akwarelowe i po prostu, wiecie, rozkładam sobie szkicownik, znajduję jakieś inspiracje na Pinterestie czy gdzieś, albo ze swoich własnych zdjęć w telefonie i zaczynam coś malować, więc jest to super. Jest też wiele rzeczy, które mi się gdzieś tam marzy, żeby zrobić, czy żeby się nauczyć coś robić, więc wiem, że nie będę wiecznie robić tutaj, w sensie no tutaj, zależy gdzie słuchacie. Chodzi mi o YouTube'a. Z pewnością jeszcze kilka lat ponagrywam, ale wiem, że w pewnym momencie po prostu z tego zrezygnuję. I czasami też mam taką chęć, żeby nawet jeśli to nie będzie od razu rezygnacja, to żeby zająć się czymś innym i YouTube był trochę dodatkiem. To oczywiście tak, wiecie, patrząc w przód gdzieś kilka lat do przodu i wiecie, czasami właśnie ktoś pyta, co jak nie YouTube? I tak jakbym miała, wiecie, nie wiem, <laughs> wylądować nagle na ulicy. No oczywiście trzeba dbać o swoje finanse, żeby coś mieć też w zanadrzu, ale ja mam tyle pomysłów, że serio, tak jak mówiłam na początku, czasami jest ich aż za dużo, że właśnie I jeśli nie YouTube, to ja mogę robić przynajmniej kilka rzeczy, które mnie kiedyś pasjonowały. Na przykład ostatnio rozmawiałam właśnie ze znajomą o fotografii, że właśnie kiedyś ja na potęgę robiłam fajne zdjęcia czy sesje komuś. Totalnie mogłabym się odnaleźć w robieniu jakichś foto, relacji weselnych czy sesji weselnych, w sensie ślubnych, zaręczynowych i tak dalej, więc niewykluczone, że kiedyś zajmę się właśnie foto. Totalnie mogłabym zająć się też takimi kreatywnymi rzeczami, mam parę z tyłu głowy, więc jest dużo rzeczy, które ja mogłabym robić jakby gdyby nie YouTube. Mogłabym przede wszystkim na przykład pomagać innym firmom też, nie wiem, w jakichś publikacjach, kampaniach marketingowo, ogarniać różne rzeczy, czy po prostu prowadzić social media. To by było super. Gdybym nie chciała być, że tak powiem, po tej stronie, to mogłabym być po drugiej. No i właśnie różne rzeczy lubię, różne rzeczy mogłabym robić i wydaje mi się, że czasami to sprawia, że których z tych rzeczy się nie podjęłam do końca, bo jestem, wiecie, perfekcjonistką i myślę, że jak coś mam zrobić, no to trzeba to zrobić dobrze, więc trzeba się tego nauczyć, więc to zajmuje czas, więc dobra, to siadam do tego, potem rezygnuję, potem znowu siadam do tego i tak różnie to wygląda. Czasami po prostu przeraża mnie ilość rzeczy, które trzeba będzie zrobić, bo ja już wiem, ile tych rzeczy trzeba będzie zrobić, bo zdaję sobie sprawę, jak złożone to jest i ile etapów na przykład będzie wymagało i finansowo też. A czasami mam wrażenie, że właśnie osoby, które się tak nie przejmują, a one nie wiedzą, to wiecie, zakładają te biznesy, zakładają te firmy i to w sumie im trochę pomaga, bo na takiej nieświadomce po prostu zaczynają i tak zazdroszczę takim osobom, bo to jest po prostu najgorsza blokada, która może być. Sami siebie blokujecie tymi obawami, a jak ktoś ma takie, dobra, jakoś to będzie, to zazwyczaj jakoś to jest i jakoś to idzie. Więc no mam nadzieję, że kiedyś w końcu się zbiorę do tych różnych rzeczy, o których czasami sobie myślę. Także nie warto rezygnować, warto się uczyć, warto się doszkalać, warto zgłębiać tematy, które nas interesują, jeśli chcemy w przyszłości coś w związku z tym robić. Ja właśnie mam taką jedną rzecz, która cały czas mi siedzi w głowie i ja wiem, słuchajcie, że też najbardziej bym się odnalazła w jakichś takich kreatywnych rzeczach właśnie, że coś robię. Że to nie jest, nie wiem, e-book. Cyfrowy produkt, który zrobię raz i on wyjdzie. Nie wiem, może kiedyś wypuszczę jakiegoś e-booka, nie wiem, o czym on miałby być, ale <laughs> mówię tak ogólnie. Natomiast chodzi mi o to, że wiecie, że to jest jakby jedna rzecz zrobiona, wypuszczona. O podróżach mogłabym robić e-booka o każdym wyjeździe, jakieś fajne miejscówki. Ale bardziej chodzi mi o to, że <laughs> to mogłoby być fajne, tak teraz myślę, ale na pewno nie jakoś szybko, ale bardziej mi chodzi o to, że nie wiem, na przykład jakieś takie rzeczy, które wytwarzacie i sprzedajecie.
To by było totalnie dla mnie, dlatego że sam proces wytwarzania, robienia czegoś dla mnie by był super przyjemny, relaksacyjny i no spełniałabym się w tym na maksa, więc może kiedyś się uda. Docelowo myślę ogólnie, że coś z Kubą będziemy razem robić, bo tak czasami jak rozmawiamy, to wydaje mi się, że to by był dobry duet i myślę, że kiedyś tak będzie w sensie zawodowo. <laughs> Duetem w życiu już jesteśmy, więc tak, próbować nowych rzeczy i chciałabym zacząć teraz chodzić na różne warsztaty. To znaczy w sumie już zaczęłam w tym roku, albo i nawet w grudniu. W tym, czy w zeszłym styczniu byłam na warsztatach takich robienia z gipsu polimerowego. Byłam na warsztatach w grudniu w wieńcach świątecznych. Zawsze mi się to marzyło, w końcu poszłam i było genialnie. Jutro idę na kolejne warsztaty, z czego innego, na co na maksa się jaram. Na to się jaram tak, jak się dawno nie jarałam, bo kocham kubeczki. <laughs> Kto kocha kubki, ręka w górę. Tak, więc idę na warsztaty ceramiczne. Mam nadzieję, że będzie ekstra. Więc myślę, że właśnie 30 to jest dla mnie takie próbuj nowych rzeczy, rób nowe rzeczy, rób to, na co masz ochotę, co sprawia ci przyjemność. To dla mnie jest kwintesencja 30. Ja nigdy nie byłam przerażona tym wiekiem, nie wiem, jakoś nie miałam przez ostatni rok jakiejś paranoi. <laughs> Raczej jestem podekscytowana na to, co przyniesie, co się zadzieje w moim życiu, co mi się uda jeszcze, nie wiem, zobaczyć na świecie, jakie podróże odbyć. Więc jeśli jesteście po 30, to pewnie mnie rozumiecie. A jeśli 30 jest przed wami, to dajcie na luz, cieszcie się z każdego dnia, nieważne tak naprawdę ile macie lat. Wiek to tylko liczba. Naprawdę najważniejsze jest to, jak się czujemy, w jakim miejscu w życiu jesteśmy. Po prostu uważam, że warto czasami docenić to, co mamy tu i teraz, a nie zastanawiać się, co będzie właśnie, nie wiem, jak macie za 2 lata 30, to co będzie za 2 lata. Zróbmy wszystko, żeby za te 2 lata było jak najfajniej i najbliżej tego, czego my sami sobie życzymy. I myślę, że to jest takie clue programu, żeby iść właśnie przez to życie w zgodzie ze sobą, robić tak, żeby nam się żyło najlepiej, bo my gdzieś tam na starość będziemy potem mogli siebie sami rozliczyć, czy żyliśmy w zgodzie ze sobą, czy nam się podobało, czy w sumie to było tak średnio. A myślę, że jednak fajnie by było na koniec móc sobie powiedzieć tak, tak właśnie miałaś zrobić, tak właśnie miało się twoje życie potoczyć i jestem zadowolona, że tak to wyglądało, ale spokojnie, 30 to jeszcze nie koniec, więc mam jeszcze dużo przed sobą do zrobienia. <laughs> Także tak, słuchajcie, ale najpierw kawa, podcast. Dzisiaj trochę takich około 30-kowych przemyśleń, ale jestem naprawdę pozytywnie nastawiona, jestem Mam taką w sobie pozytywną energię. Mam nadzieję, że mogę Wam jej jakoś trochę przekazać tutaj przez ten podcast moim głosem. Wszystkim, którzy teraz, nie wiem, w lipcu mają lub mieli urodziny, życzę wszystkiego dobrego. No i oczywiście dla całego rocznika 94 wszystkiego najlepszego. A ja Wam dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że słyszymy się już za jakiś czas ponownie w podcaście. Zapraszam do śledzenia mnie czy to na YouTubie, czy to na Instagramie, na profilu alissvlogchannel. No i co, do usłyszenia. Buziaki, pa!